Czaj kolobazę, kumaj, srewicz, że w naszym speech. Pełna faza, zajawka Witalii, full wypas, zdąża sprawa, zakręcona impra, po prostu masakra.
Profesorze, ziom, o co kaman?
Adasiu, przygotowuję się do zajęć. Mówią, że mają być atrakcyjne, a mam zajęcia o języku subkultur.
Ale żeby w pełni zrozumieć, czyli rozkminić język rapu, wybieramy się dziś do Kielc, czyli miasta scyzoryków.
No to Adasiu, wrzuć ten bit, będzie jazda.
No to jazda!
Ale bez alko. Jedziemy.
Tu Kielce.
Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają ludzie spoza mego miasta. Pewnie oni rację mają, bo ja jestem z Kielc. I tak już zostanie, czy chcesz tego, czy nie. Zapamiętaj jedno, że o Kielcach, o Kielcach, o Kielcach ta historia.
Kultura hip-hopu przyszła do Polski na początku lat dziewięćdziesiątych. Raczkujące zjawisko mocno przyjęło się w Kielcach, które szybko okrzyknięto polskim Bronxem i stolicą polskiego rapu. Nie tylko za sprawą Liroya, ale też Borixona, Zajki czy Radoskóra. Scyzoryk to pierwszy hip-hopowy hymn Kielc, ale historia scyzoryka w Kielcach sięga jeszcze początków dwudziestego wieku. Dowody można znaleźć w tamtejszym muzeum.
Kustosz tego muzeum Tadeusz Włoszek zapisał, że eksponaty przynieśli dwaj chłopcy, których nazwał kielckimi scyzorykami. Łączy się też z grupą Cyganów, którzy przyjeżdżali przez Kielce i swoje obozowisko mieli we wsi Gruchawka, no to w pobliżu Kielc, to jest taka część Kielc, i tam sprzedawali takie nożyki drewniane z ostrzem. Być może jest to taki prototyp kieleckiego scyzoryka.
Scyzoryki na Sienkiewce to w kieleckiej gwarze mieszkańcy Kielc spacerujący po ulicy Sienkiewicza. Bazary to targ albo rynek, guguły niedojrzałe owoce, trepki to kapcie, a kieleckie U F O to po prostu kielecki dworzec. Co ciekawe, w języku kielczan do dziś można odnaleźć też elementy gwary świętokrzyskiej.
Bardzo ważną cechą, to niektórzy mówią, że to nas wyróżnia spośród e, innych regionów, ta cecha regionalna, to jest oczywiście zachowanie takiej, e, takiego twardego, archaicznego tematu, prawda, w pierwszej osobie liczbie pojedynczej czasu teraźniejszego, a więc na przykład złamę, kłamę, łapę, e, złapę, prawda, dłubę i tak dalej. Oczywiście tę formę spopularyzował w piosence Krzysztof Kasa-Kasowski, e, Złamę ci serce w mieście e, Kielce.
Złamę ci serce w mieście Kielce, nie kłamę, wezmę i złamę.
Patronem Kieleckiego Uniwersytetu od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku jest Jan Kochanowski. Polska stolica rapu była też miejscem dorastania Stefana Żeromskiego. Pierwowzorem dla fikcyjnego klerykowa opisanego przez niego w syzyfowych pracach były właśnie Kielce. Bywał tu także Witkacy, który kiedyś napisał dla Kieleckiego Teatru sztukę, za którą podobno mu nie zapłacono. Stąd jak rasowy raper postanowił przywalić Kielcom w wierszu do przyjaciół gówniarzy, pisząc tam między innymi, że Kielce to szczyt ohydy i paramount małomiasteczkowej brzydy.
A skąd wzięło się powiedzenie pi, to znaczy wieje jak w Kieleckim? Podobno, gdy pod koniec dziewiętnastego wieku w mieście wybudowano dworzec, najbardziej popularna w mieście ulica Sienkiewicza nie dobiegała wprost do niego, stąd podróżni i mieszkańcy musieli przejść pewien fragment trasy w odkrytym terenie, narażając się często na silne podmuchy wiatru.
Gdybyśmy tu stali z kamerą, to by może się odwrócili na chwilę, czy ktoś by, nie wiem, co czymś rzucił, zagwizdał i się okazało, że już kamery nie ma, a my nie mamy portfeli, może też zębów nawet. Ale tak było w ogóle w Polsce. Myślę, że Kielce naprawdę nie były wyjątkowym miastem. Liroy to tylko oczywiście w świetny sposób, Liroy Wzgórze Apaczy, uwypuklił i w cudzysłowie sprzedał. Opinia scyzoryki no, była rzeczywiście taka, taka ona. To było raczej w wojskowej gwarze, medaliki Częstochowa, scyzoryki, Kielce i tak dalej, i tak dalej.
Początki kieleckiego rapu doskonale pamięta Krzysztof Kasa-Kasowski. Zanim zasłynął jako macho, na początku lat dziewięćdziesiątych założył pierwszą kielecką grupę rapową. Później współpracował też z Liroyem.
Liroy był tym original gangsta, był tym prawdziwym królem rapu i jest dla mnie do tej pory. Zresztą ja Wzgórze, uwielbiam Wzgórze, mój sąsiad Zajka z bloku, zresztą młodszy kolega. I, a ja byłem takim, który po prostu inspirował się, zmieniał. Ja przede wszystkim była taka sytuacja, ja myślałem, że się nie da po polsku zrobić rapu. Zresztą Liroy nawet zwracał się do mojego najlepszego przyjaciela Batona Tancerza, żeby mu pomógł pisać po polsku. Liroy świetnie pisał po angielsku, po polsku mniej. I to się dopiero zmieniło w, przy okazji płyty album, gdzie no, praktycznie cała chyba była po polsku. I zrobił to świetnie i Wzgórze, no oni po prostu zaczęli słuchać nowszej muzyki, jak House of Pain, Funk Dubist, y, y, Cypress Hill.
A że w pisaniu i rozumieniu rapu pomaga znajomość języka polskiego, dowodzi ten numer kieleckiej grupy Wzgórze Japaczy i warszawskiego Kalibra czterdzieści cztery.
Wnioskuj, joka, rymuję po polsku, wnioskuj, joka, joka, rymuję po polsku.
Panie profesorze, jak się pan czuje w roli rapera Kaza?
Bardzo dobrze się czuję, ponieważ dostałem pewne wskazówki od innych raperów, jak mam zarapować, aby zajęcia były atrakcyjne.
Czy rap i hip-hop z punktu widzenia językoznawcy są ciekawym zjawiskiem?
To jedno i to samo zjawisko. Jest to zjawisko, które powstało w latach siedemdziesiątych w Ameryce, na Bronxie, w Nowym Jorku, jako odpowiedź na wojnę w Wietnamie, a także na różne zawirowania, powiedziałbym, wśród Afroamerykanów. Jeszcze przecież była segregacja rasowa, jeszcze były echa tejże segregacji i tak dalej.
Yo ziom, tak się witają raperzy, ale ziomek to słowo, które pochodzi jeszcze ze staropolskiego.
No tak, ziomek to piękne słowo, które oznacza współobywatela, tego, który mieszka na tej samej ziemi. Oczywiście subkultura hipu czy rapu, bo to wymiennie są używane te nazwy, zmieniła to po swojemu. Żartobliwie ziomal to taki przyjazny, powiedziałbym, współobywatel.
A ty mordo?
A ty mordo to jest Bardzo żartobliwe, ale takie pieszczotliwe, powiedziałbym, określenie drugiego człowieka. Morda, która w sumie najpierw jest bardzo obraźliwa, jest, powiedziałbym, wulgarna, tutaj jest wyrazem przyjaznym.
To powitania, a pożegnania bywają różne. Pozdro sześćset, nara, naczepa. Doskonale pan zna te określenia.
No na czepę używam tego słowa jako pożegnanie w moim rapie. No to na razie, cześć, pa.
Perfekcyjne opanowanie języka pomaga mi robić cię jak chcę, pokłon tobie. Wkomponowanemu w podłogę M C, wreszcie mój sztandar na maszcie, wreszcie długo oczekiwane wejście smoka, stawiam sprawę jak kawa na ławerze, fenomenalnie miotam. Witam, rewelacyjnie przeplatam zdań złączenie kończąca się opowieść, kiedy fokus się włącza w fiku na patyku, dyl na badylu, cudawianki na kiju, byleby dalej do celu U. Podoba mi się tu, gdy w ręku ostre rzeczy mogę cię pokaleczyć. Z twego ucha i ucha bucha za wysoko lecisz, zmysły tracisz i o to chodzi, stary. Cztery wymiary kultury hip-hop, który ze mną w konkury na mój słowotok U. Podoba mi się tu, jak M C manifestuje moje fenomenalne powierzchnie tnące U.
Jest to subkultura miasta, jest to subkultura młodzieży, zwłaszcza młodzieży męskiej, która chce się wykazać swoim odniesieniem do świata, swoimi wartościami proponowanymi przez rap. Te wartości są bardzo, powiedziałbym, takie ogólne i wśród tej grupy stosowane. Największą wartością jest odpowiedzialność za grupę, jest lojalność wobec grupy, jest męskość, jest twarde stanie przy yy, ziomalu. Natomiast niestety grupy te często yy, ocierają się o narkotyki, często o upojenie alkoholowe, a także o jakieś naruszenie prawa.
Czym jest beat, panie profesorze?
Beat to uderzenie, to yy, takt muzyki, to jest oczywiście słowo, które tam jest używane. W tejże gwarze, w tymże języku hip-hopu mamy bardzo wiele wyrażeń, które pochodzą z różnych kręgów yy, środowiskowych, zwłaszcza gwary przestępczej, na przykład łóżko to kojo, czy bakać to palić papierosy z domieszką marihuany, czy na przykład yy, bazyl to nieładna dziewczyna od bazyliszek. To są takie zabawy, gry słowne, które tam są używane po to tylko, aby zintegrować grupę, po to, aby także dać upust, powiedziałbym, swojej y, fantazji y, takiej, że my mówimy y, lekko, mówimy żartobliwie, mówimy y, nie tyle z namysłem, co powiedziałbym tak, żeby to działało.
Jest pan dobrym raperem, ponieważ ma pan dobry freestyle.
Freestyle? Nie, ja nie mam dobrego freestyla. Ja jestem old school, dlatego też to była tylko taka zabawa, gra słowna czy gra językowa.
A freestyle?
A freestyle to oczywiście wolny, wolny styl. To yy, właśnie raperzy Grają, cytują czy skandują pewne frazy, które no, stały się już gatunkiem muzyki.
Szacun to respekt. Jeśli ktoś nie cieszy się szacunkiem, to określane jest to jako dis, czyli disrespect, ale za nami, panie profesorze, graffiti, czyli także ważny element tej kultury, subkultury.
To graffiti jest często zmorą prezydentów miast.
Zdarza się, że raperzy wydają płytę w nielegalu. Nielegal to...
Nielegal to rzecz jasna stare powiedzenie, nielegalne wydanie, to jest nie, nielegal. Ja tu mam książkę specjalną także o hip-hopie napisaną przez mojego przyjaciela Włodzimierza Mocha. Hip-hop, czyli kultura miasta. Mamy tutaj bardzo wiele wyrażeń, które są wyrażeniami z kręgu tej kultury. Babilon jako system, Babilon jako ten współczesny stan cywilizacji powiązany różnymi pajęczynami interesów konsumpcyjnych, medialnych, gdzie młody człowiek nie może się znaleźć. I to jest specjalny bunt. Niestety w tymże buncie mamy także duży margines no, zachowań, które społeczeństwo razi, to znaczy wykorzystywanie narkotyków czy działanie przeciwko prawu.
A zajawka?
A zajawka to rzecz jasna coś, co już pokazuje, jaki będzie nasz występ, jaka będzie mega impreza.
Propsy to dobra robota albo szacuneczek, a gdy mówimy hajs się zgadza?
Hajs się zgadza, to rzecz jasna jest pieniądze. A wie Adaś, co to są martwi prezydenci?
Nie wiem.
To także jest określenie na hajs, na flotę, czyli na dzięki, pieniądze. Martwi prezydenci to rzecz jasna pieniądze amerykańskie, dolary.
Hajs to także sałata albo kapusta.
Tak, to mamy tutaj bardzo wiele określeń, podobnież jak i wiele określeń niestety na stróżów prawa, czyli na policjantów, którzy mają kilkadziesiąt nawet określeń, często bardzo negatywnych.
W kraju latających noży numerem jeden jest rap, bo o nim tak naprawdę mowa, czarny rytm, he i dosadne słowa, jestem z Kielc i tak już zostanie, więc zapamiętaj jedno, zapamiętaj chamie. Ale Liroy śpiewał także wykąpę ci matkę
A wykąpę ci matkę to z, z gwar kieleckich. Wykopę coś, wykopę, tam nie ma miękkiego pi, tylko jest twarde p, a więc wykopę, yy, wykąpę podobnież.
albo złamę ci serce w mieście Kielce.
Tak, to są y, zależności gwarowe świętokrzyskie.
Jestem Liroy, scyzoryk, więc decyduj się, czy masz ochotę na Scooby-Dooby-Dooja, na kawę chcę cię zaprosić dziś wieczorem, będę doktorem, będę cię badał, to chyba zaproszenie do miłosnej gry.
No to y, miłość fizyczna jest y, dużą wartością wśród tej grupy i wśród tych tekstów, które odczytujemy, y, raperskich. Taka prosta, powiedziałbym, fizjologiczna.
Potencjał niewyczerpany, chyba w D N A on był mi dany. Czekaj, fokus, strach, jeszcze oszaleją wszystkie p***y, gdy poznają mój urok osobisty, duszę artysty. To jaki jestem skromny i bystry, szczery do bólu, że aż przezroczysty. I wiesz, co mnie boli? Że w głowach się pier...
Zakłócony pokój ludziom dobrej woli. Tak. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie sobie.
Do prekursorów polskiego hip-hopu poza Liroyem zaliczamy także Magika, lidera Kalibra czterdzieści cztery i Paktofoniki. Jestem Bogiem, uświadom to sobie, ty też jesteś Bogiem, tylko wyobraź to sobie sobie. Albo życie nasze składa się z krótkich momentów, kolorowych chwil czy przykrych incydentów, albo nawet jeśli wszyscy w ciebie zwątpili, pokaż im, że się mylili.
To jest y, bardzo interesujący tekst. Być może pokazuje tęsknotę za transcendencją, za jakimiś wyższymi potrzebami tejże grupy. Natomiast zwróciłeś, Adasiu, tu uwagę na rymy. To są rymy wewnętrzne, rymy zewnętrzne. Rap lubi właśnie takie proste rymy gramatyczne, bądź też rymy wewnętrzne, żeby się rymowało, żeby też tekst był atrakcyjniejszy w przekazie. Zwróciłeś także, Adasiu, uwagę na nazwy tychże zespołów. Ja mam dwie nazwy wynotowane. Tutaj Kwadratura Koła i Ascetoholix. Ascetoholix, bardzo ciekawa nazwa. Taki asceta, który jest yy, namiętnym ascetą, prawda? Ascetoholix, zabawa słowna. To jest grupa, która kocha zabawę językiem.
Poza Kielcami, Śląskiem i Warszawą ważnym ośrodkiem polskiego hip-hopu był także Poznań, a z tegoż miasta, z miasta Pyr pochodzą Peja oraz T D Peja. Jakie życie, taki rap, mój rap, moja rzeczywistość, jest jedna rzecz, dla której warto żyć, hip-hop i nie zmienia się nic, no i T D wspomniany, zdrowie wasze, ja się trzymam, Drina goni kolejny drin, remix browar woda gin, albo podobno wieczne są tylko diamenty, jak tak, to rap jest na pewno następny.
No, to jest podnoszenie do góry własnej grupy i pokazywanie słowne przynajmniej, że ta grupa się liczy, ta grupa jest ważna. To jest sposób bycia raperów.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani na dzień, dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Odwieczne tęsknoty za Bogiem, odwieczne tęsknoty za pomnożonym życiem duchowym, nie tylko za rapem i za subkulturą miasta. To jest subkultura wielkiego miasta, zagubienia młodych w wielkim mieście.
Molesta śpiewa, nie zamykaj mamo dzisiaj drzwi, bo późno będę, idziemy z chłopakami na kolendę.
A kolenda to też jest ciekawy wyraz, oczywiście staropolski neologizm tutaj w tym wypadku. Kolenda to odwiedzanie kolejnych pubów, oczywiście w celach towarzyskich. Pogramy trochę, popijemy, alko będzie lało się obficie.
Trzeci wymiar śpiewa: kiedy patrzę tak na ciebie, jesteś fajna, aj, dla mnie masz styla. Styla, czyli?
Styl, oczywiście styl to jest słowo klucz do każdej subkultury, a zwłaszcza do tej subkultury, która kocha słowo i kocha y, ekspresję tego słowa przy pomocy muzyki.
A gdy magik śpiewał plus i minus to jedyne co widzę, plus i minus to jedyne co słyszę, to wie pan, co miał na myśli?
A być może czekał na wynik.
Na wynik testu, ale nie na COVID.
Czekał, a nie na COVID, tylko może na inne wyniki. Zawsze to czekanie jest pełne niepokoju.
To jeszcze Franek Kimono, czyli Piotr Fronczewski, który obok Kazika bardzo często jest wymieniany jako jeden z prekursorów polskiego rapu. Pamięta pan ten numer? Po dobrej wódzie, dobry jestem w dżudzie, ja w klubie disco mogę robić wszystko, wyciągam damy spod opieki mamy i małolaty spod opieki taty, na bramce stoję, nikogo się nie boję, bo ja jestem King Bruce Lee, karate mistrz.
Tak. Mistrz, tak, to była taka pierwsza oficjalna, powiedziałbym, pastiszowa piosenka y, tego rapu. No i tutaj mistrz y, słowa jednak dobrze wyszedł, rapując to o wiele lepiej ode mnie.
Pato inteligencja! Pato inteligencja! Pato inteligencja! Pato inteligencja!
Purchase your tracks today.
Pato inteligencja! Pato inteligencja! Pa, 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 pato inteligencja! My to pato inteligencja. Katolickie przedszkola strzeżono osiedla, kurator angielski, gegra, kurator, dealerka dla sportu nie po to, by przetrwać. Szkoła, korki, dodatkowe zajęcia, korki, butelki i jelki na zdjęcia.
My to patointeligencja, katolickie przedszkola, strzeżone osiedla, kurator angielski, gegra, kurator, dilerka dla sportu, nie po to, by przetrwać, szkoła, korty, dodatkowe zajęcia, korki, butelki i elki na zdjęciach, harnaś, perełka w plenerkach rzucamy, hu i nie jemy mięsa.
No, wulgaryzmy tam też są i też na koniec zwracam uwagę, niestety jest to subkultura pełna wulgaryzmów. Wulgaryzmy zawsze, obojętnie w jakiej sytuacji by nie padały, one są czymś złym dla kultury, dla języka. No niestety w kulturze hip-hopu jest bardzo wiele wulgaryzmów. Ale to patointeligencja, bardzo ciekawe połączenie patologii z inteligencją, są to wyrazy tak jakby oksymoroniczne, stojące na antypodach, na przeciwstawnych biegunach, ale to jest, powtarzam raz jeszcze, tendencja do zabawy słownej, do gry językowej, żeby lepiej pokazać swój protest.
Podstawą hip-hopu jest, panie profesorze, szczerość, a jakie pan ma dzisiaj przesłanie do wszystkich raperów?
Ja przede wszystkim y, apelowałbym o mniejszą liczbę, czy w ogóle nie da się z tym więcej poradzić, wulgaryzmów. Te wulgaryzmy zawsze świadczą o naszym brutalnym odbiorze rzeczywistości. To jest coś fatalnego. No jeśli tworzą takie projekty, nazwijmy to modnie, czy takie teksty, niech tworzą jako teksty muzyczne, natomiast jak najmniej wulgaryzmu.
To w naszym programie oddajemy w takim razie głos temu, który o hip-hopie wie najwięcej.
Jedziemy. Bez trzymanki i bez alko.
W niecały miesiąc, odkąd przyjechałaś, w sercach facetów ostro namieszałaś. I każdy mówi wciąż o tobie. Nie mieści się to w mojej głowie. Jak taki ktoś mógł oczarować nas? I to jak? Dlatego złamę ci serce w mieście Kielce. Nie kłamę, wezmę i złamę. Jedyny w mieście, ja wiem, że wreszcie jest złamę. Złapę cię i zostawę. To mówił Macho, niech widzowie mi wybaczą, Krzysztof Kasa-Kasowski z Kielc.
To jak, ziom, idziemy na kolendę na Bronxa?
Nie, Adasiu, dzisiaj wolę kole.
Trzymajcie się, mordy, pozdro sześćset.
Ziomale.